Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę przedstawieństwo niepokalanej pokroci z Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, abym mógł to świadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł Nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą gorąkę do mieście Poszeko protaferować w intencji tuż czystcowych i tuż dzieci nienarodzonych, proszę Cię najpokorniej, Pani Jesu Chryste, Matko Boża oraz Wszyscy Święci Błogosławieni o poszukiwanie i potrzebne dla nich łaski. Za każdą pomoc, z całego serca bardzo Amen. Wiesz, na odpoczynek racz Panie, a światło siekuista kuista, niechęć świeci. Przez Pięćsierdzie posz nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. O krwi i wodę, która wytrysłaś wówczas z najsłodszego serca słowego, jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, który jest w niebie, Święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, paść wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom, I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas spaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiestami. I błogosławiony owoc Szowada Twojego Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, móc synami krzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, syna jako jedynego, pana naszego, który się począł z ducha świętego, narodził się z Maryi Panny umęcząc pod boskim piłatem, ukrzeszowan, umarł i pokrzepion. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych wstał, wstąpił na niepiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Toga Świętego, Święty kościół Powszechny, Święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimiu się cię dla nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiu się cię dla nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiu się dla nas i świata całego, Klajko polestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego pole męki. Miej Cię dla nas i świata całego. Dla Jego pole męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze. Świata całego. klajeko o męki, mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki, mimił się ci nas, i świata całego. klejko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki, mimiło się dla nas. I świata całego. Klajko polstej męki. Mimiło się dla nas i świata całego. klejko polstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klejko polystej męki. mimo się ci nas i świata całego. klejko polystej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klejko polystej męki. Mimiło się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimo się dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko porstej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego klejko op polestej męki, mimiło się cie nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimiło się cie nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimiło się tle nas i świata całego. klejko polestej męki, mimiło się tle nas i świata całego Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego klejko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimiło się ci nas i świata całego. polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki mią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Klejko polestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Klejko polestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Smiu się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmiu się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam tobie. Pomnij o najświętsza panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, ciebie o przyczynę prosi tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Panami i Matko, piękne do Ciebie, przychodzą przed topą, jako krzesznik płaczący stoją. O Matko Słowa, raż nie karci słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko posze, to modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebne. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku, z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą a koniu Twoją, przez serce Boże. Daj łaskawą sprawienia duszom dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmocny wieczny bosze, osłoń nas przed oczami swych duchów, zechciej posłużyć się chórami lęskimi, aby nas opakowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, wróci świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez temęcznych przeszkód. Amen. Duchu święty, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty Duchu światłość, oświęcej kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, duchu czystość, oświęcej kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, duchu mocy, wspieraj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Oki, świętej miłości rozpalaj serca, we wpłomieniach tej miłości oczyszczali, uświęcali dusze. Duchu Święty powieszamy Ci serca kapłańskie i siostakonych, ukształtuj na wzór, najświętszych serc Jezusa i Maryi, Amen. W imię Ojca i Syna, i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Trwaustyny z Panem Pokiem Akaya.